Cześć, nazywam się Michał, pracuję w ALTEN Polska jako Engineering Unit Manager. Na co dzień zajmuję się projektami z branży energetycznej. Branża energetyczna jest kluczowa dla polskiej gospodarki. Aktualnie stoimy przed dużym krokiem, jakim jest dekarbonizacja tego sektora. Wiąże się to między innymi z inwestycją w alternatywne źródła energii, energię wodorową czy nuklearną. ALTEN Polska aktywnie wspiera transformację energetyczną, realizując kompleksowe zagadnienia projektowe w sektorze energetycznym. Mowa tu między innymi o konstrukcji podstacji elektroenergetycznych używanych w dużych sieciach energetycznych do dystrybucji i przesyłu energii, jak również tworzeniu rozdzielnic niskich i średnich napięć dostosowanych do ciężkich warunków środowiskowych. Mamy również doświadczenie w projektowaniu falowników i przekształtników częstotliwości służących do zwiększenia efektywności energetycznej. Moim ulubionym projektem jest budowa infrastruktury szybkiego ładowania do pojazdów elektrycznych, głównie w obszarze pojazdów ciężkich, między innymi ładowarek D C. Dzięki szerokiej ekspertyzie i doświadczeniu naszych inżynierów, ALTEN Polska jest w stanie zaoferować naszym partnerom biznesowym kompleksowe wsparcie w realizacji projektów z zakresu energetyki. Aktywnie uczestniczymy w transformacji tego sektora, czyniąc go bardziej efektywnym i zrównoważonym.